Dżem!
Dobry.
W dzisiejszym odcinku będziemy robili pojedynek z Sergiusz Games na sejwy przy laserach. I kto pierwszy zaczyna? Jak myślisz?
Możesz ty.
Okej, dobra. I robimy pojedynek save'ów, czyli ty na początku lecisz w lasery i oglądasz, ile robimy save'ów. Ogólnie ile ja zrobię save'ów, a ile ty. I zobaczymy. Robimy przy laserach, ale każdy może po...
Ale ja mam do ciebie takie pytanie.
Jakie?
Jak ja mam wlecieć dla kogoś, skoro ustawię, że dwójkę gramy?
Co? Co ty powiedziałeś?
Przecież widzisz.
Leć w lasery. A nie, nie. Aha.
Widzisz?
Aha. Jestem głupi. Dobra, robię pierwszego.
<laughs> Właśnie wiem.
Dobra, <laughs> pierwszy mi się nie udał. Totalny fail. Mamy trzy próby.
To był fail totalny.
Mamy trzy próby. I ta próba, która będzie najlepsza, ta wygrywa.
Dobra. Poczekaj, bo zmieniam skin. Już.
Dobra, widzowie, ogólnie dam wam spoiler, bo Sergiusz na swoim kanale wstawił nowy filmik, gdzie trafił coś dobrego i właśnie prawdopodobnie ubrał właśnie tego skina, którego trafił.
No. Więc chodźcie na Sergiusz Games i od razu go subskrybujcie.
Tak, subskrybujcie go, ale mnie pierwszego.
Nie, go nie musicie.
Nie musicie go, nie musicie go, nie, go nie. O, on właśnie dropnął Dead Freda z szczęśliwego koła, ale jest... No więc teraz jesteś ty, teraz ty masz próbę, teraz ty masz próbę. Dawaj. Dobra, mamy po zero, mamy po zero.
O.
Jak coś,
Dobra, to był fail jeszcze gorszy.
widzowie, nie myślcie, że jesteśmy jakimiś nubami, bo zobaczycie, zaraz, za niedługo wleci na...
Że zaraz będziemy robili 500 save'ów.
No tak, i też zaraz wleci na kanał odcinek, na którym będziemy robili pojedynek do 3 punktów. I on będzie chyba jutro o 16, coś takiego. Jutro chyba o 16. Dołączaj.
To nie dodaj.
No.
<laughs> Ale pamiętajcie, robimy tak, że pod filmikami moim i Mateusza, jeżeli będzie po 10 łapek, to robimy kolejny odcinek ze Stumble Guysa. Jak będzie 25, to robimy z przechodzenia Doorsów, a 75 przechodzenie Doorsów Super Hard.
50. Było 50, nie kłam.
No to 50.
Dobra, teraz jest moja próba na robienie save'ów. Dobra, zrobię sobie tutaj.
No.
Aha.
No dobra, 0-0 jest. Teraz będzie moja próba.
Jest. No dobra, to dołączaj do grupy.
Czyli jeżeli będę miał jednego teraz save'a, to będę wygrywał.
No będziesz wygrywać, ale ja później mogę zrobić więcej.
Wiem. <laughs> Ale coś ci nie wychodzi teraz.
No akurat na kamerze to mi nie wychodzi.
Stres.
No właśnie.
A ja na przykład na kamerze zrobiłem.
No ty zrobiłeś na swoim kanale. Ja w tym nowym filmie to też zrobiłem. Bo w ogóle to jest tak, że ten film, który dopiero będzie jest już nagrany, ale on jest w montażu, a ten już jest. Dobra, to jest powalona sytuacja.
No. Dobra, czyli teraz ja robię.
Tak, teraz ty robisz. Widzowie, nie było takiego czegoś, że nie ma przeszkadzania?
Dobra, to... O panie, ale...
Jest.
Dobra, nie miałem szans, serio, mi kamera tak lagowała. Ja się prawie ruszyć nie mogłem.
Trudno. Trudno.
Ja mówię serio.
Widzowie, nie było takich zasad, że ja go nie mogę panczować. A ja mam emotkę, więc go będę panczować. Bo nie było takich zasad, że nie można. Więc tak będę mu robić. On mnie teraz nie słyszy, ale wy tak. Teraz już mnie słyszy.
Dobra.
Tak. Mówiłem coś do widzów na odciszeniu. Mój sekret, o którym ty...
Przeszkodzić, jak robi save'a.
Co?
Można komuś przeszkodzić, jak robi save'a?
No, nie ma tego w zasadach, że nie można. Ale... Dobra, nie można się blokować. Jest zasada, nie można się blokować.
No.
To jest nowa zasada.
Okej.
I najlepiej, żebyś w ogóle ty nie był blisko mojego save'a, ani ja, albo ja blisko twojego. Najlepiej. O, tutaj sobie zrobimy.
Parakopter, parakopter.
Tutaj są dobre klocki. Doleciałem, zrobiłem pierwszy.
No i emotce, no.
No, a nie było, że bez emotek.
<laughs> Ale oszust.
Dwa. Kurczę, dwa save'y, okej. Teraz ty. Czekaj, bo stworzyłem grupę standardową.
Nie ma bata, że uda mi się to przebić. Jak mi się uda, to wchodzicie na moje filmiki i lajkujecie. I zostawiacie mi 5 subów.
On ogólnie...
Bym był popularniejszy od Mateusza.
Floppeusze, co ty gadasz?
Flopeusza. Ale na imię ma Mati jak coś.
Ale oni to wiedzą. Z moich wcześniejszych filmów. Z wcześniejszej nazwy mojego kanału, bo to był Mateusz.
Chciałem po twoim imieniu. Dobra. Będę zadowolony, jak będzie remis.
No to gramy następną rundę.
No.
Wtedy, jak będzie remis.
A to mogę sobie wybrać blok, jakie chcę?
Tak, możesz wybrać blok, jaki chcesz. Ale bez tylko... Aha.
Nie, no ty masz emotki.
No ale nie było, że bez emotek, więc teraz zrobimy szybciutką jedną grę jeszcze Block Dasha. Ten pojedynek wygrywam ja. I teraz jeszcze zagramy szybko rundę Block Dasha, żeby ten filmik nie był taki krótki.
No.
Więc spróbujemy zrobić stoper, gramy teraz bez emotek, znaczy, czekaj, ja sobie jeszcze ustawię tylko emotkę buta pod to, żeby móc sobie rozbijać klocki, w sumie tobie też, żeby klocki móc rozbijać i żeby zasejwować, więc jak ktoś to widzowie widzieli, że mam tylko emotkę buta zekwipowaną, więc dołączaj.
No jestem.
Dobra. Teraz ciekawe, kto wygra.
Znaczy, tu próbujemy robić stoper jakby co.
Właśnie widziałem, to ciekawe, kto wygra.
Ale, aha, że na stoperze, że kto wygra.
Bo może się nie uda.
Że kogo, że komu się...
Na stoperze to ty, na stoperze to ty wygrasz, bo ty stworzyłeś grupę.
To tak działa? Nie wiem. Patrz, mam emotkę szampana, żeby nie było, bo używam tej.
No.
Czekaj, tu mam buta.
No i mnie próbujesz zabić.
Patrz, tu mam buta, tu mam taki... Czekaj, to jest szampan, nie, to tu mam... Nic, czekaj, tu mam takie coś, że się kładę, a pod to mam gitara. Guitar. Chłopca już dwa razy przeniknął.
Przez podwójne.
No, bo dwa razy były podwójne z rzędu. A ja w ogóle napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście jeszcze jeden odcinek z nim, czy może z kimś innym, na przykład z Iwanem.
No.
Aha, muszę sejwować.
Bo możemy na przykład w trójkę grać.
I pierwszy save. No nie, drugiego już nie zrobiłem. Dobra, ty wygrywasz. Ale tą rundę.
Dobra, czyli... No właśnie, czyli mamy po remis jakby.
No tak jakby remis, bo ta runda...
Ty masz jeden punkt w save'ach.
Ty masz jeden punkt w meczu.
Przy laserach. Ja mam jeden punkt za teraz wygraną, kiedy miał być stoper.
No i teraz robimy w takim razie pojedynek na... Nie wiem w sumie na czym. Możemy na... Dobra, spróbujmy na Block Dashu. W czym by tak, żeby były równe szanse. Mam pomysł. W zrzucaniu botów. Jak coś, to my znamy super sposób na zrzucanie botów, więc ustawiam Sergiusz grupę 16-osobową, daję Block Dasha i będziemy zrzucać botów.
No okej.
I liczymy, ile botów zrzucimy. I nie można z siebie zrzucać nawzajem, bo jeżeli któryś z nas spadnie, to jest od nowa, bo ja bym cię mógł zrzucić, albo ty byś mógł zablokować mnie z botami. Bo ogólnie wtedy też się dowiecie, jak my blokujemy boty na przykład.
No. Mati, i to robimy tak w Flopeuszu, że nie wolno używać emotek.
Znaczy, właśnie można. Można, bo my znamy przecież ten, bo można albo emotkami ja mogę, albo tym sposobem, bo ja tego sposobu niezbyt umiem ten sposób, a emotkami umiem. Tym sposobem gorzej mi jest. Stój! Zobacz,
Dobra, mam już 3 na konto.
masz 3 na konto, ja na razie mam 0. Tutaj będę ich blokować.
Wiem.
Bo oni mnie przepchali, bo było ich aż tak dużo.
No nie no, urobisz.
Że oni mnie przepchali. Dobra, myślałem, że zrzuciłem go. Tego. To jeden spadł przeze mnie.
Prawie
Jeden spadł przeze mnie.
2 przeze mnie kolejne, czyli już mam 5.
Znaczy, damy na pół, bo ja też ci pomagałem tam.
Dobra, czyli 4.
Tutaj zrzuciłem 6 botów tam. Tam zrzuciłem 6 botów, czyli już mam dużo. I te są... Czekaj. I też... Okej. Okej, jest porówno.
No, dostałem kolejne plus 2, czyli jakby remis.
A ja... Nie, bo ja miałem 8, a ty miałeś... Ja miałem 8, bo zrzuciłem tam 6.
Ty miałeś 7 i ja pewnie też 7.
Nie, ja miałem 8, bo zrzuciłem 4, jednego plus jednego. Znaczy 6 rzuciłem, jednego plus jednego. No to mam 8. A ty zrzuciłeś na początku 3, później zrzuciłeś... W sumie zobaczymy to na nagraniu. I na nagraniu widzowie będą widzieli, kto wygrał.
No, czyli nie uznajemy tego punktu.
Więc... No, nie uznajemy tego punkta. Ten punkt jest... Załóżmy, że był remis, no bo najprawdopodobniej był remis. Więc zrobimy kolejną
Tego punktu oddajemy widzom. Kto uważa z was, że ja powinienem dostać? Czy żeby Floppeusz powinien dostać?
No właśnie, więc napiszcie w komentarzach. I no i to będzie tyle na tym odcinku. Wy decydujecie, kto wygrał, więc widzowie, nie czujecie się urażeni, że wasz ulubieniec Floppeusz nie wygrał, bo możecie na niego zagłosować, albo wasz ulubieniec Sergiusz nie wygrał, więc może wygrać, bo możecie na niego zagłosować. Więc to by było na tyle. Dżem.